Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania książki Agnieszki Mielech zatytułowanej Emi i Tajny Klub Superdziewczyn. Źrebaki i rumaki. Czyta Joanna Pach-Żbikowska. Pewnego poranka założyliśmy stroje galowe, a nasi rodzice wyjęli z szaf odświętne ubrania. Słońce odważnie przedzierało się przez chmury, jakby chciało dodać nam otuchy. Tak właśnie zaczął się nowy rok szkolny. W drodze do szkoły rozmyślałam o nowych podręcznikach. Byłam ich naprawdę ciekawa. Przypuszczam jednak, że inni zastanawiali się nad tym, dlaczego wakacje trwają tak krótko. Kiedy już spotkaliśmy się na uroczystym apelu, a potem rozeszliśmy do klas, stało się jasne, że wakacje skończyły się bezpowrotnie. Znowu wpadliśmy w dobrze znany wszystkim rytm. Poranne wstawanie, lekcje, powrót do domu, trochę zabawy, kolacja i znowu poranne wstawanie. Tajny klub superdziewczyn nie miał już tyle czasu na spotkania. Widywaliśmy się tylko w soboty albo w niedzielę. Jak w tę sobotę, kiedy przyszedł tajemniczy list, ale po kolei. Spotkaliśmy się u mnie, czyli w Gackowie, w domu przy ulicy na Bateryjce. Flora dostała już pierwszą pracę domową. Miała przynieść do szkoły zielnik. Pomagaliśmy jej sprawdzać, czy na pewno umieściła w nim najważniejsze gatunki roślin. Siedzieliśmy w pokoju gościnnym. Flora, Faustyna, której udało się wyrwać z domu po skończonych ćwiczeniach na harfie, Aniela, Franek i ja. Oglądaliśmy zielniki, które zrobiliśmy w Żabim Rogu i głośno wyliczaliśmy, jakie rośliny udało nam się zgromadzić. Nagle drzwi otworzyły się z hukiem i do pokoju wpadła mama. Nie uwierzycie, co się wydarzyło. Co? Wykrzyknęliśmy wszyscy razem. Mama uroczyście pokazała nam piękną złotą kopertę. Przyszedł list, zaadresowany do tajnego klubu superdziewczyn i super chłopaka. Już wczoraj u nas był, tylko tata gdzieś go zapodział, ale odnalazłam go i oto on, oświadczyła. Spojrzeliśmy na złotą kopertę, którą mama obracała w dłoniach. List? Do nas? Zdziwiłam się. Ostatni list, jaki przyszedł do klubu, był od Franka. Ale Franek teraz jest z nami w klubie, powiedziała Flora i dotknęła go, jakby chciała się upewnić, że nadal jest obok nas. Mama, która cały czas stała w drzwiach, chrząknęła, aby zwrócić naszą uwagę. Wyciągnęłam rękę po list, ale Flora mnie ubiegła. Teraz to ona trzymała w ręce złotą kopertę. Pochyliliśmy się wszyscy i w napięciu spoglądaliśmy na tajemniczą przesyłkę. Kto mógł do nas napisać? Zastanawialiśmy się. Spójrzmy, co jest na odwrocie koperty. Może nadawca się podpisał. Flora ostrożnie obróciła list i zobaczyliśmy dziwny napis.
Zapadła cisza. Spoglądaliśmy po sobie, nic nie rozumiejąc. Co to mogło znaczyć? Zaczęliśmy się naradzać. Może to jakiś tajny język? To jakiś żart, prawda, mamo? Zapytałam. Mama jednak utrzymywała, że wie tyle samo, ile my. Po chwili zakręciła się na pięcie i czmychnęła w głąb mieszkania. Nie znam takiego języka. Może to nazwisko Aladyna? Głowiła się Faustyna. Zajrzyjmy do środka, zaproponowałam przytomnie. Ostrożnie otworzyliśmy kopertę. Wewnątrz znajdował się list napisany eleganckim pismem na sztywnym białym papierze. Wpatrywaliśmy się w rządki liter na kartce. Wszystkie znaliśmy, ale żadnego wyrazu i zdania nie mogliśmy odczytać. List był zaszyfrowany. Spojrzeliśmy po sobie. Oczy błyszczały nam z przejęcia. Mega, szepnęłam. Ale tajemnica.